Cześć! Witaj w gronie świrów sprzedaży B2B. Ludzi, którzy chcą realizować ambitne plany sprzedażowe.
Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Świry Sprzedaży B2B. Dziś odcinek numer 27. Jest to zarazem pierwszy odcinek w 2025 roku. Także wszystkim słuchaczom chciałem podziękować za poprzedni rok 24. Dużo nowych słuchaczy, subskrybentów, ludzi, którzy uczestniczyli w naszych dyskusjach, czy w evencie, który w grudniu zrobiliśmy, się w zeszłym roku pojawiło. Także mam nadzieję, że w 2025 roku będzie Was jeszcze więcej i będziemy w stanie coraz szerzej głosić nasze różnego rodzaju teorie, przemyślenia, wnioski, doświadczenia. Tego życzę sobie, a Wam życzę przede wszystkim spełnienia celów sprzedażowych, a jeśli potrzebujecie w tym wsparcia, no to numer do nas znacie. <laughs> A teraz przechodząc do konkretów. Jest to dość odświeżające nagrać wreszcie odcinek solowy. Ostatnie 3 odcinki na naszym kanale to były wideo, wywiady, rozmowy i wiecie, ten odcinek solowy tak fajnie jednak nagrać czasami i nie ukrywam, że tęskniłem za tym. <laughs> I wiecie, biorąc pod uwagę, że mamy początek roku, w wielu firmach jest zeszły rok już podsumowany, niektóre firmy jeszcze go podsumowują, zbierają wyniki, planują ten rok. Mamy taki okres przejściowy, nazwijmy to. Widać to też po ilości leadów, które do nas trafiają, bo nagrywam ten odcinek w połowie stycznia i pewnie on do końca stycznia się pokaże na naszym kanale. I ilość zapytań jest naprawdę bardzo duża i widać, że bardzo wiele firm ruszyło na trochę podbój rynku na nowo. A dziś chciałbym poruszyć dwa duże mity, które w działach marketingu i sprzedaży są bardzo często powielane i bardzo dużo czasu marnowanych jest na dyskusję o tych tematach. I nawet dzisiaj kolejny raz rozmawiałem o tym z jednym z klientów. Mianowicie rozmawialiśmy o tym, czy leady z outboundu, na przykład wiecie, cold maile, cold calle, czy to powinno być w marketingu, czy w sprzedaży. Z drugiej strony, jak już są leady, to czy to były leady pozyskane outboundem, czy to były inboundowe leady, które same do nas przyszły, jak te kanały między sobą się przenikają. I wiecie, te dwa mity, tak jak mówiłem przed chwilą, powodują dyskusje, które w zasadzie się nie kończą. I nie ukrywam, ja sam kiedyś prowadziłem nawet w naszym dziale marketingu tego typu dyskusje i dojście do wniosku, że w zasadzie one nie mają sensu, jest dość uwalniające. I teraz w tym odcinku rozbiorę trochę na czynniki pierwsze, co mam na myśli, mówiąc, że to są mity i że tu jest po prostu czas marnowany na to. Więc mówiąc konkretnie, poruszymy dzisiaj pierwszy mit, czyli to, czy marketing odpowiada za outbound i za prospecting. I drugi mit, czy te leady na pewno są z outboundu, czy z inboundu, czy z jakiego innego źródła. Także bez zbędnej zwłoki przejdźmy do konkretów.
Myślę, że bardzo ważnym założeniem na początek jest to, żebyśmy w ogóle ustalili jedną bardzo ważną rzecz, że jeśli w firmach B2B, a myślę, że głównie tego typu firmy słuchają ten podcast, mówimy o marketingu, to wiadomo, że jakby funkcje marketingu są różne. I to jest też jedna z ciekawszych lekcji z zeszłego roku, o których bardzo mocno sam się przekonałem, że kwestia na przykład pricingu i komunikowania wartości poprzez pricing, no to de facto jest funkcja marketingu. I jeśli ustalicie sobie, że marketing odpowiada za generowanie całego pipeline'u sprzedażowego, czyli cały potencjał, który wchodzi do lejka sprzedaży, wszystkiego rodzaju leady z różnych źródeł, to jest odpowiedzialność marketingu. To jest pierwsze bardzo duże i bardzo ważne założenie. No bo nie ma sytuacji, w której nie dowozimy wyniku i nagle się okazuje, że no tak, niby marketing miał coś zrobić, ale w sumie to było jakieś działanie sprzedaży, w sumie sprzedaż tego nie zrobiła, bo przecież myślała, że marketing odpowiada za leady. No i teraz, gdzie jest prawda? No, prawda leży gdzieś po środku, nie? I jeśli założycie za to, że generowanie pipeline'u i potencjału dla handlowców leży w rękach marketingu, no to ta dyskusja staje się trochę prostsza, nie? I teraz, jeśli mówimy o kwestiach tego, czy to jest lead inboundowy czy outboundowy, to oczywiście analityka i jakby tego typu zastanawianie się to jest bardzo ważna rzecz, ale pytanie, według którego punktu mierzycie. No bo zwróćcie uwagę, pytanie pod tytułem jak pan do nas trafił, jeśli załóżmy trafia lead, nie? I pytacie go na początku, jak pan do nas trafił, no to to pytanie bardziej dotyczy jednego z ostatnich etapów. No bo jak pan do nas trafił? Na przykład, no po prostu wyszukałem waszą nazwę w Google i odezwałem się przez formularz. No to co, to jest lead po prostu z wyszukiwania organicznego czy z Google Adsa? No nie do końca. Bo jeśli temu samemu człowiekowi zadamy pytanie, gdzie pan o nas usłyszał, no to dostaniemy jeszcze inną odpowiedź. No bo czy ten człowiek usłyszał o nas szukając w Google? Może tak, ale może był na naszym evencie, może słuchał wystąpienia waszego człowieka na jakiejś konferencji, może słuchał waszego podcastu, może widział, no nie wiem, wasz samochód firmowy, który jechał po drodze i to go zainteresowało. <laughs> Wiecie, tych powodów może być dużo różnych. Ale teraz te dwa pytania, one mają zupełnie inne miejsce na tej ścieżce klienta, która do was prowadzi. I bardzo ważne pytanie w kontekście tego, czy to są leady z inboundu czy z outboundu, dotyczy tego, według którego miejsca to mierzycie. Mamy jeszcze trzecie pytanie, które możemy temu samemu człowiekowi zadać, mianowicie pytanie, co skłoniło pana do rozmów? I tutaj też możemy dostać odpowiedź typu, że ktoś przeczytał wasz artykuł o, załóżmy, audycie sprzedaży i uznał, że kurczę, ten audyt sprzedaży by się przydało zrobić. No to gdzie pan nas usłyszał, jak pan do nas trafił i co skłoniło pana do rozmów?
To są trzy zupełnie różne pytania i bardzo ważne jest to, żebyście mieli tego świadomość, żeby wasi handlowcy mieli tego świadomość i żebyście dobrze wiedzieli, według czego mierzycie. W kontekście marketingowym atrybucja, czyli przypisywanie różnych źródeł do różnych leadów, to jest w ogóle jeden z najtrudniejszych tematów ostatnich lat, mam takie wrażenie, ponieważ nie da się tego dobrze zmierzyć. I teraz, jeśli zapytacie człowieka, gdzie pan nas usłyszał, a w naszym odczuciu tego typu pytanie jest bardzo ważne, no bo ono wskazuje, gdzie ci ludzie was po raz pierwszy poznają, no to pytanie, czy ktoś na pewno pierwszy raz was widział tam, gdzie powiedział, czy jest coś wcześniej, czego może nawet nie kojarzy. I nie zastanawiajcie się, czy dojdziecie do prawdy, bo do tej prawdy nie dojdziecie. No, taki jest fakt, tak? I niektórzy mogą powiedzieć, że słuchają podcastu i jakby tutaj o was usłyszeli i jakby już czujecie, że oni się ogrzali waszym contentem w formie podcastowym, tak jak u nas na przykład, ale z drugiej strony, czy ci ludzie, którzy słuchają podcastu wcześniej, nie dostali naszego cold maila? No bardzo trudno to zmierzyć, prawda? Więc bardzo ważne jest rozumienie tych kanałów marketingowych i tych różnych punktów styku, które są na drodze klienta. To nie jest tak bardzo liniowe i proste, że ktoś, nie wiem, potrzebuje kupić samochód, wpisuje sobie samochód sportowy w Google, tak? <laughs> Widzi waszą reklamę jako dealera, załóżmy, nie wiem, BMW i wchodzi na waszą stronę i mówi, o, to BMW chcę kupić, zgłaszam się przez formularz, kupuję BMW, kropka. <laughs> Najczęściej, jeśli ktoś szuka auta sportowego, no to obejrzy, wiecie, tonę jakichś filmików na YouTubie, porozmawia z kilkoma znajomymi, którzy już takie samochody mają, może na jakiś event na tor się wybierze, różnych marek, może jednej marki, może ma jakiś ulubiony samochód z dzieciństwa, czy ulubioną markę z dzieciństwa, w którym na przykład, wiecie, w Need for Speeda 20 lat temu grał i akurat tym samochodem jeździł. Dziesiątki różnych powodów mogą być. Może jakaś technologia w danej marce jest bardzo promowana i akurat ta technologia bardzo dobrze rezonuje z wartościami tego klienta. Naprawdę może być tego bardzo dużo. I pytanie pod tytułem, gdzie pan nas usłyszał, jak pan do nas trafił, one są bardzo różne i bardzo dobrze jesteście w stanie według odpowiedzi na te pytania skupić się na analityce tych takich punktów, które klient ma w głowie, bo wiecie, atrybucja taka narzędziowa, nazwijmy to, czyli atrybucja tego, że lead wpadł po jakiejś tam reklamie, po jakiejś frazie, z jakiejś tam podstrony, z jakimś UTM-em na przykład, no to jest taka atrybucja, wiecie, no mało wartościowa w B2B, no bo ona nie za wiele mówi, nie? Atrybucja na zasadzie, że ostatnich 5 leadów, które zgłosiło się przez wasz formularz, to 3 z nich widziały wasze wystąpienie na evencie, a 2 z nich dostały waszego cold maila, no to de facto to nie są leady z Google Adsa, tylko to są leady 3 z eventu, 2 z cold maila. I to jest bardzo ważne, żeby wasz CRM i te dane, które w nim macie, one odpowiadały temu, co się w praktyce dzieje. I tak jak też wspominałem wcześniej, ta dyskusja, czy to jest lead z inboundu, czy z outboundu, ona jest potrzebna.
Ale ona jest potrzebna, aby wiedzieć, z jakich miejsc generujecie zapytania. Tylko nie można na tej podstawie obcinać budżetu, czy też mylnie go zwiększać, no bo nie dojdziecie tak naprawdę do tego, czy obcięliście ten budżet w odpowiednim miejscu. Na podstawie tych danych można wyciągać wnioski, na przykład czy proces sprzedaży jest inny, bo może leady outboundowe kupują inaczej niż inboundowe. I tu mam jeden z przykładów jednego z projektów, który zrobiliśmy pod koniec zeszłego roku. Jest to firma, która sprzedaje SaaS, czyli oprogramowanie w formie subskrypcji. I jest to firma, która dobrze radziła sobie ze sprzedażą inboundową. Jakby leady, które do nich przychodziły, zamykali na bardzo wysokiej skuteczności, ale mieli problem z outboundem. Mieli zespół outboundowy, ludzi, którzy pozyskiwali te leady outboundem i tych leadów było całkiem dużo, bo to było dobrych kilkadziesiąt leadów miesięcznie, ale zamykanie tych leadów to była mniej więcej 2% konwersja, czyli no, wiecie, praktycznie pomijalny wynik, no umówmy się. I zgłosili się do nas z pytaniem, czy dam radę pomóc. I teraz bardzo szybko wyszło, że proces sprzedaży w outboundzie w ich przypadku był bardzo różny od tego, który był w inboundzie, bo w inboundzie jak już ktoś się, wiecie, oczytał, osłuchał, opatrzył tego narzędzia, chciał zobaczyć demo dedykowane pod niego i na tej podstawie iść dalej. W outboundzie z drugiej strony ci ludzie wcale nie chcieli demo i wbrew pozorom zastosowanie tego samego procesu bardzo mocno zahamowało ich sprzedaż. Ludzie na początku procesu sprzedaży outboundowego w przypadku tego klienta, oni potrzebowali trochę bardziej pogadać o biznesie, pogadać o to, po co jest to narzędzie dokładnie, jakie cele biznesowe tym narzędziem można osiągnąć, które procesy można poprawić. Taką rozmowę, która rzeczywiście pokaże tym ludziom, po wiecie, 15, 20, 30 minutach z handlowcem, pokaże tym ludziom, że kurczę, to może rzeczywiście my tego potrzebujemy. I potem dopiero następuje demo tego narzędzia. I teraz zwróćcie uwagę. Można byłoby powiedzieć, patrząc po tej konwersji leadów outboundowych, kurczę, no 2% sprzedajemy, bez sensu w to inwestować, płacimy jakiejś tam agencji, czy płacimy jakimś tam ludziom wewnętrznie, płacimy za jakieś narzędzia, no bez sensu. Ale z drugiej strony, patrząc w dane, które mieli i akurat analityka u nich była na fajnym poziomie i jakby dobrze rozgraniczali, które leady są z jakiego źródła, okazuje się, że poprawiając proces sprzedaży, dosłownie w ciągu następnego miesiąca ich konwersja z 2% wzrosła kilkukrotnie i to naprawdę był kilkukrotny wzrost, no bo te rozmowy wreszcie pasowały do tego, jak klient chce kupić i co on potrzebuje się dowiedzieć, żeby utwierdzić się w przekonaniu, tak, ja potrzebuję to narzędzie. I teraz dyskusja, czy leady z outboundu zamykają się tak czy inaczej, I w tym miejscu skończenie tej dyskusji, no, byłoby bez sensu. I firma, która ma duży potencjał, żeby outboundem przyciągać super klientów, de facto obcięłaby ten kanał, no, bo wyniki mówią, przecież nie sprzedajemy, nie? I teraz, żeby do takich wniosków dojść, no musicie mieć czyste dane, tak nazwijmy na potrzeby tego odcinka, i rzeczywiście wiedzieć, które leady skąd są. I wracając nawet do tego pierwszego mitu, czyli tego, czy marketing odpowiada za prospecting, czy nie, to podejście na zasadzie odpowiedzialności za generowanie potencjału dla handlowców, ono de facto pozwala marketerom działać w zupełnie inny sposób. Bo pozwala działać w taki sposób, że rzeczywiście ta praca marketingu ma sens. Na pewno są wśród Was, wśród naszych słuchaczy, ludzie, którzy pracują w dziale marketingu firm mniejszych czy większych i wasz dział jest trochę sprowadzany do roli zamawiaczy wizytówek, wykonawców kubków i organizatorów targów, na które od 20 lat firma jeździ. Część z Was na pewno się z tym zgodzi, że tak jest wasz dział marketingu traktowany. Jeśli jedną z funkcji działu marketingu będzie to, że macie przynieść handlowcom potencjalny biznes do zrobienia, od razu jesteście na innej pozycji w dyskusji względem tego, jak dużo wasz dział znaczy. I dyskusje na zasadzie, czy my jako marketing odpowiadamy za ten prospecting, czy nie odpowiadamy, im więcej tak naprawdę wiedzy jest zamkniętych i odpowiedzialności jest zamkniętych w ramach zespołu marketingowego w kontekście generowania pipeline'u, moim zdaniem tym lepiej. Nawet jeśli mówimy o jakichś kampaniach, które mają pobudzić byłych klientów, czy odgrać jakieś stare szanse sprzedaży, no to też im więcej w marketingu tego zrobicie, no to potencjalnie powinniście mieć dużo wiedzy o tych klientach, więc potencjalnie to wy powinniście nawet trochę lepiej rozumieć w większej skali, nie? Powinniście trochę lepiej rozumieć tych klientów niż handlowcy, więc tym bardziej miałoby to sens, żeby generowanie pipeline'u ze wszystkich kanałów było właśnie w marketingu. Więc jeśli będziecie dalej dyskutowali w waszej firmie o tym, czy to marketing odpowiada za ten outbound prospecting, czy to sprzedaż ma to robić, czy kto ma to robić, to po prostu zróbcie najprostsze w świecie założenie. Marketing odpowiada za wygenerowanie potencjału dla handlowców. Kropka. Są firmy, które jeszcze, wiecie, w działach marketingu mają osobną komórkę czy osobny zespół lead generation. Pewnie, że tak i to docelowo, jeśli są zespoły sfokusowane na różnych kanałach i one razem pracują według wspólnej strategii, którą dyrektor marketingu ustalił, no to wiecie, to jest idealny świat, no ale w idealnym świecie nie żyjemy i sam jestem w stanie policzyć dosłownie na palcach jednej ręki, ilu klientów z kilkuset firm, które poznaliśmy, rzeczywiście posiada zespół dedykowany outboundowi czy zespół dedykowany innym kanałom marketingowym. Najczęściej to są po prostu pojedyncze osoby, ewentualnie jakieś agencje, którymi te osoby się wspierają, ale dalej, jeśli funkcja marketingu, jedna z funkcji marketingu jest taka, że to ten etap generowania potencjału dla handlowców jest u was, no to po prostu jest odpowiedzialność i jest budżet, na którym można działać. Więc myślę, że do tego mitu, jeśli kolejny raz w waszej firmie podejdziecie do takiej dyskusji, no to po prostu założenie marketing generuje potencjał do pipeline'u jest bardzo proste, uwalniające i pozwala wam się skupić na robocie, a nie na dyskutowaniu, kto to powinien robić. Drugi mit, czyli ten mit, czy ten lead był z outboundu, czy z inboundu, po prostu dodajcie do waszego procesu sprzedaży, do początku tego procesu, czy do procesu kwalifikacji nawet na etapie sprzedaży, dodajcie właśnie pytanie, gdzie pan nas usłyszał, żeby poznać ten taki najbardziej, nazwijmy to wsteczny, tak, patrząc wstecz, taki najbardziej odległy punkt, w którym ten lead o was usłyszał. I drugie pytanie, jak pan do nas trafił, żebyście poznali ten punkt, który rzeczywiście przekonał go do tego, że to miejsce, które przekonało go do tego, że warto się odezwać do was. I wtedy, mając te rzeczy, korzystając z dobrych systemów CRM typu Livespace czy Pipedrive, możecie sobie ustawić pola niestandardowe, w których będziecie zbierali obie odpowiedzi, tak? I teraz miesiąc do miesiąca, kwartał do kwartału, półrocze do półrocza możecie analizować te wyniki i patrzeć, że okej, według waszej atrybucji, takiej po prostu robionej ręcznie, no, najbardziej dokładnej, którą ja przynajmniej znam, widzicie, że okej, było tyle leadów z takich źródeł, te leady konwertowały nam w takim źródle, potem te leady w waszym pipeline sprzedażowym, w waszym lejku wyglądały tak, a nie inaczej. I wiecie, mając takie raporty, to wy po prostu nie dyskutujecie o tym, skąd był ten lead, bo zapytaliście tego klienta i już to wiecie, tylko widzicie, jakie są zależności między tymi kanałami. I wtedy naprawdę można powiedzieć, że dyskusja na poziomie marketingu i sprzedaży, na tym, wiecie, przecięciu dwóch działów, ta dyskusja naprawdę ma sens. I teraz my nieraz widząc to u klientów, czy nawet widząc to w naszej sprzedaży, my nieraz dochodziliśmy do bardzo mocnych wniosków, że są jakieś różnice, albo że może, wiecie, była jakaś kampania, czy jakaś nawet grupa słów kluczowych, która dawała dużo leadów, ale te leady potem okazywało się, że one nic nie kupowały od nas. I zwróćcie uwagę, jak wy sobie to rozbijecie jeszcze bardziej, czyli zapytacie klienta, gdzie o was usłyszał i klientów, którzy trafili przez Google Adsy, zobaczycie, z jakich kampanii oni trafili do was. Albo klienci, którzy z cold maila do was trafili, zobaczycie, z jakich kampanii ci klienci do was trafili. I jeszcze mocniej rozbudujecie sobie ten raport taki marketingowo-sprzedażowy, to wy jesteście w stanie bardzo precyzyjnie zobaczyć, które grupy słów kluczowych, które kampanie outboundowe, które kampanie adsowe, które kampanie na LinkedInie rzeczywiście generują wam biznes. I biznes nie mam na myśli liczbę leadów, bo na leadach jeszcze nikt nie zarobił, chyba że firmy, które te leady sprzedają, nie? Ale przez pryzmat klientów. Wtedy rzeczywiście można podchodzić do dokręcania tych śrubek na etapie marketingu, bo macie jasne dane, co się dzieje w sprzedaży. Oczywiście tutaj jedna uwaga.
Nie zakładajcie, że ten lejek marketingowy będzie tak prosty, jak mówiłem z tym przykładem BMW, wpisuję sportowy samochód w Google, wchodzę na stronę BMW, to BMW mi się podoba, kupuję to BMW. No tak to nie będzie wyglądało. Ale im więcej tych danych zbierzecie, im dłużej będziecie nad tymi danymi pracowali, tym bardziej zobaczycie, co rzeczywiście w tym marketingu na przecięciu ze sprzedażą się dzieje. I mam takie poczucie, że te dyskusje, które tu omawiamy o tych dwóch mitach, one pomagają, wbrew pozorom. Te dyskusje pomagają w jednym. W obwinianiu się nawzajem sprzedaży, marketingu, różnych dostawców, agencji i innych podmiotów, które z nami współpracują, za brak wyników. Czyli jeśli jakiś kwartał nie jest dowieziony, no to bardzo prosto jest powiedzieć, że nie jest dowieziony, bo prospecting miał być w sprzedaży, a sprzedaż tego nie robi, a marketing mógłby to robić, marketing tego nie robi i była jakaś agencja, która czegoś nie zrobiła. No to wiecie, wina agencji, wina marketingu, wina sprzedaży. A czy finalnie dochodzimy do jakiegoś, nazwijmy to, porozumienia, gdzie był problem z tymi wynikami? No niestety nie. I myślę o tym też przez pryzmat tego, żeby naprawdę w kontekście tego, jak nie dowozicie wyników, po prostu być jak najbliżej prawdy. Jaka jest prawda w 100%? No to znowu w idealnym świecie byśmy to odkryli, ale idealnego świata nie ma. No, im więcej z tego równania usuniecie niewiadomych, a mam takie poczucie, że te dwie niewiadome, czyli czy na pewno marketing odpowiada za prospecting i czy to jest lead z inboundu czy z outboundu, te dwie niewiadome i jak usuniecie i się nimi zajmiecie, to będzie naprawdę blisko tej prawdy. I tym odcinkiem chciałem zainspirować Was do tego, żeby rzeczywiście i kwestię analityki marketingowo-sprzedażowej trochę bardziej rozwinąć o te dwa różne punkty styku, nie? Czyli te miejsca, w których ci klienci powiedzmy, że o Was usłyszeli albo są w stanie najbardziej przywołać w pamięci miejsce, gdzie o Was usłyszeli i to miejsce, z którego skonwertowali na Waszego leada. I wtedy rzeczywiście raport, który możecie sobie badać miesiąc do miesiąca, kwartał do kwartału, on będzie naprawdę zawierał masę danych. I przykład naszego klienta, przykład tej firmy SaaS-owej, o której mówiłem wcześniej, to bardzo dobrze pokazuje, że selektywne podejście do kanałów marketingowych, że gdzieś nie robimy sprzedaży, to wywalamy, no to w dzisiejszych czasach to trochę już minęło. Mam poczucie, że jeszcze na przykład 10 czy 12 lat temu, gdzie te kanały marketingowe działały zupełnie inaczej niż dzisiaj, było trochę prostsze. I taki lejek na zasadzie, że ja tu coś potrzebuję, gdzieś to znajdę i od razu to kupię, to się działo. Po prostu to się jeszcze wtedy działo.
Ale dzisiaj, przy tym jak coraz więcej interakcji sprzedażowych dzieje się bez udziału handlowców, no dzisiaj naprawdę ilość punktów styku jest bardzo ważna i czasami działania, które potencjalnie nie dają biznesu, one są bardzo ważne na całej ścieżce tego klienta. I teraz, czy eventy przynoszą biznes? Taki już ostatni przykład. Czy eventy przynoszą biznes? W wielu firmach nie. I to nie jest tak, że robimy event, po evencie nagle mamy 15 leadów i z 15 leadów zamykamy 5 tematów. Powiem wam szczerze, jeszcze nie widziałem tak naprawdę firmy, która po jakichkolwiek targach, eventach, nawet jak to był własny event, wiecie, my zrobiliśmy nasz własny event w grudniu, więc czy to u klientów, czy nawet u siebie, ja to widziałem bardzo często, praktycznie nigdy tak to nie wygląda. Ale czy eventy są jednym z lepszych pierwszych punktów styku? Oczywiście, że tak. Mieliśmy przypadek, że byliśmy na jednym zamkniętym evencie u jednego z dużych vendorów systemów IT. To był event, który był w maju i dokładnie w październiku i w listopadzie zgłosiły się dwie osoby, które już w innych firmach pracowały, żeby było śmiesznie, niż w tych firmach, które reprezentowały wtedy będąc na tym evencie, ale one pamiętały o tym, że my w tych tematach sprzedażowo-marketingowych jesteśmy prawdopodobnie całkiem nieźli i po tych kilku miesiącach się zgłosili do nas. I to się bardzo często dzieje, że leady, które poznają was przy okazji jakiegoś eventu, wystąpienia, czegokolwiek tego typu, one potem wracają po 3, 6, 12 miesiącach, czasami wracają już w innych firmach, w innych rolach, ale poznały waszą wiedzę i wtedy krok po kroku dojrzewały do tego, żeby do was trafić. Więc pamiętajcie o tym, żeby tą analitykę też dopasować do cykli sprzedażowych. No bo jeśli jesteście software house'em czy firmą sprzedającą rozwiązania IT i wasz cykl wynosi 12 miesięcy, to bardzo mi przykro, ale analizowanie sprzedaży po miesiącu i marketingu po miesiącu, no po prostu da wam bardzo mało rzetelnych danych, nie? Więc pierwszy odcinek tego roku za nami. Dzięki wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że zainspirowałem was do paru zmian w waszym podejściu do analityki. No i oby jak najwięcej dobrych danych było w waszych CRM-ach, plus oby jak najmniej dyskusji, o których mówiłem w tym odcinku. Także dzięki raz jeszcze za wysłuchanie i do następnego. Cześć.